Napominać, upominać, przestrzegać, wskazywać najlepsze rozwiązania. To jest główna rola nadzoru górniczego, prawda? Tego w górnictwie nigdy nie za wiele.
No nie da się ukryć, że jest to potrzebne, wręcz niezbędne cały czas przypominanie o tych zasadach, jakie obowiązują, aby można było bezpiecznie pracować. Oczywiście są przepisy, które są jak gdyby podstawą do tego działania, ale te bezpośrednie kontakty, bezpośrednie kontakty na wysokości czy kierownictwa, czy dozoru, czy nawet przodowych, gdzie takie spotkania organizujemy, dają też bardzo dużo tego bezpośredniego przekazu i tego przypominania o tych zasadach, jakie powinno się przestrzegać, żeby bezpiecznie pracować.
Dobre praktyki to bardzo istotne. W wielu zakładach górniczych kierownictwa spotykają się na bieżąco z przodowymi, z dozorem, żeby bezpośrednio rozmawiać. Jest okazja, żeby powiedzieć, co kogo boli i na miejscu problem rozwiązać. Dobre praktyki.
No to jest na pewno element, który może w dużym stopniu wpływać na poprawę bezpieczeństwa. Dobre praktyki, zresztą dobre praktyki to hasło wyszło z, z urzędów górniczych. My również takie spotkania organizujemy na różnych poziomach, a tutaj jest kwestia tego, żeby ci pracownicy, którzy bezpośrednio są na tym froncie robót, mogli przekazać te swoje bezpośrednie problemy, swoje jakieś trudności, z którymi się spotykają, no i podczas tych spotkań znaleźć rozwiązania, które pozwolą na dalsze dobre funkcjonowanie.
Bezpieczeństwo, bardzo istotne zagadnienie. Tej tematyce poświęcimy również naszą konferencję Trybuny Górniczej i portalu N E T G. Wyższy Urząd Górniczy weźmie w niej udział.
Oczywiście weźmie w niej udział, ponieważ tematyka, zakres tej konferencji jest bardzo ważna. Raz, że jest to tematyka bezpieczeństwa w górnictwie, tematyka ratownictwa w górnictwie, tematyka również tak ostatnio newralgicznego tematu jak wypadkowość w przewozach, więc dosyć szeroki, szeroka tematyka i tematyka generalnie dotycząca poprawy bezpieczeństwa w górnictwie. Zapraszamy na konferencję.